Łukasz, sensacyjny powrót, walka do końca. Jakie były emocje na finiszu?
E, No dwa od, ostatnie odcinki e, to była już taka jeszcze może niepełna, ale już dosyć e, mocna walka. E, Mieliśmy nawet parę momentów e, ciekawych. E, No i bardzo się cieszymy, no co tu powiedzieć, no super, po, po tak długiej przerwie powrót na drugim miejscu, no o, nie, wymarzona po prostu pozycja.
Trzeba iść za ciosem, czy dajesz nam nadzieję, że tym razem na dłużej wracasz?
E, No na pewno będziemy jechali na krakowskim, na pewno będziemy na Elmocie i najprawdopodobniej na rajdzie polskim, to wiemy na pewno. No i tam będziemy się starać robić znowu dobrą robotę. Gdzie, to, gdzie będziemy w klasyfikacji, nie chcę w tej chwili mówić. Na razie bardzo się cieszymy tym wynikiem.
Co było kluczem do sukcesu tutaj?
Znaczy ja myślę, że e, nie mieliśmy żadnego, żad, ża- żadnego postoju, nigdzie nie staliśmy w rowie e, i to chyba tak naprawdę wpłynęło na wynik. E, Jechaliśmy w miarę płynnie, nie jechaliśmy na pewno na sto procent, jakiś zapas zawsze mieliśmy, e, rezerwę i, i, i to chyba wpłynęło na wynik.
Dzięki.
Dzięki.